Dziś jednak Rafał Smalec na ławce Unii Skierniewice nie zasiada. Zastępuje go jego asystent Rafał Kocęba, który będzie szkoleniowcem Unii Skierniewice, pełnoprawnym szkoleniowcem od przyszłego sezonu. No i rozpoczęliśmy ostatni mecz sezonu trzeciej ligi Grupy Mistrzowskiej. Polonia Warszawa, Unia Skierniewice. Waśniowski, ale zrobił to bardzo niedokładnie. Świetnie ustawił się Rafał Parobczyk, jest szansa do kontrataku. Parobczyk uruchomił na lewej stronie Marcinho. No musi wdawać się w pojedynki nasz brazylijski skrzydłowy. Dobre dośrodkowanie w pole karne, był tam Łukasz Piątek. Podobny wariant rozegrania tego korneru. Znów gromadzimy się w pobliżu bramkarza Kacpra Skrzypka. Marcinho, ostre dośrodkowanie, tam jest zamieszanie i mamy bramkę dla Polonii Warszawa. Kto wpisuje się na listę strzelców? Cieszy się Łukasz Piątek, cieszy się Junior Radziński. Nie wiem dokładnie, kto umieścił futbolówkę w bramce, ale no właśnie, to jest to, co mówiłem. Marcinho potrafi doskonale zagrywać piłkę. Szuka sobie miejsca w polu karnym, Wełna na niego, granata piłka, Wełna doszedł do strzału. Kolejne dobre dośrodkowanie Marcinho. Piątek. Mikołajewski. Długa piłka w kierunku Pazio. Nie ma spalonego, jest Adam Pazio. Dośrodkowanie w pole karne zamykał Marcinho, ale trochę za plecy granata piłka. Jest jeszcze Wojdyga, Marcinho. Marcinho szuka strzału, Marcinho, ależ teraz... No po postawie Unii Skierniewice też widać, że oni mają za sobą gorszy okres w tym sezonie. Tylko jedno zwycięstwo w ostatnich 7 meczach. Brak wygranej od 5 spotkań. To na pewno też działa na morale drużyny. A tymczasem Grzegorz Wojdyga! Dobre to było dośrodkowanie w pole karne. Mosiejko. Dośrodkowanie w pole karne. Jest tam Smuga, zgranie do Grześka Wojdygi. Wojdyga krótko próbował rozegrać piłkę. Jeszcze strzał! Wojdyga i mamy bramkę! Ależ niespodziewanie zakończyła się ta sytuacja. Fatalny błąd bramkarza Kacpra Skrzypka, ale trzeba powiedzieć, że bramkarz Unii nie popełniłby tego błędu, gdyby nie próba Grześka Wojdygi, który w tak ważnym dla siebie spotkaniu wpisuje się na listę strzelców. Całkowicie stłamszona Unia Skierniewice w tej drugiej połowie. Podobnie jak w pierwszej, niewiele mają do powiedzenia w tym spotkaniu. Piątek dobrze odebrał piłkę, nie było tam faulu, sędzia pozwala grać dalej. Marcinho. Marcinho w pojedynku 1 na 1, Marcinho! Ponownie zaraz postaramy się ustalić, za kogo pojawił się na boisku Hubert Gutkowski. Tymczasem dośrodkowanie w pole karne. Doszedł tam do tego dośrodkowania Grzegorz Wojdyga.
Gutkowski. Długa piłka na Huberta Berłowskiego. Dzięgielewski. I co? Mamy rzut karny dla drużyny z Unii Skierniewice. Dawid Dzięgielewski czy bramkarz Polonii Warszawa? Dzięgielewski broni, nie! Jednak piłka wpada ostatecznie do siatki, ależ było blisko. W ataku Skierniewice. Dośrodkowanie w pole karne. Minął się z piłką nasz obrońca i co? Mamy kolejny rzut karny dla Unii Skierniewice. Chyba po zagraniu piłki ręką. No sędzia pozostaje zdecydowany w tej sytuacji. Berłowski czy Abramowicz? No wiemy, że Abramowicz dobrze czuje się na linii w rzutach karnych. Berłowski czy Abramowicz? Berłowski pewnie w środek bramki. No w porównaniu do tych ostatnich spotkań pomiędzy Polonią Warszawa a Unią Skierniewice dość dużo tych goli padło w dzisiejszym spotkaniu. Strata Smugi, ale odzyskuje Paczuk. Mosiejko, jest teraz doskonała szansa, Piątek, Marcinho! Czemu nie strzelał z pierwszej piłki Marcinho? Skondensowana teraz defensywa Unii Skierniewice, czekająca na jakąś okazję do kontrataku. Niewiele przestrzeni pomiędzy liniami. Patryk Paczuk. Kacper Górski ładnie teraz podłączył się do akcji ofensywnej. Górski, dośrodkowanie w pole karne. Jest Patryk Paczuk. Szuka strzału Paczuk, słupek! Jeszcze Piątek. Wojdyga! Teraz w końcu przeniesienie gry w wyższe sektory boiska. Ładnie to zrobił Dzięgielewski, ale on nam tutaj sprawia problemy w tej drugiej połowie. Dzięgielewski na 11 metr, ależ teraz nieznacznie pomylił się Łojszczyk. No, chciałoby się powiedzieć, że to Grzegorz Wojdyga wykonuje ten wrzut z auta, ale no niestety opuścił już murawę na dobre w naszym klubie Grzegorz Wojdyga. No, przeszkodził teraz sędzia Marcińcowi w wygraniu tego pojedynku powietrznego. Pewnie bramkarz Unii Skierniewice i sędzia patrzy na zegarek i gwizdże po raz ostatni w sezonie 2020-2021. Polonia Warszawa remisuje na Konwiktorskiej z Unią Skierniewice 2-2.